Idziemy. O, cztery stopnie. Tutaj jest duch.
Wiedziałem! O.
O, tu już są otwarte drzwi. <gasps> Otwiera drzwi.
Ślady. Pięciopalczaste. Nie, czyli ma odciski. To ty, U V jest mi niepotrzebny mi. Odciski palców.
Hmm.
Może być demon.
Czyli co, było, były odciski palców?
Aha.
A, dobra. Eee, odciski.
Szukaj pomieszczenia, panie Miłoszu.
trzynaście stopni. Ej, właśnie, korki może najpierw, nie?
Na dole są?
I z tobą?
Nie, nie są na dole. Tak.
Idę.
U, ucieczka.
O, patrz, odpoczywa.
Um, e, proszę powiedzieć. Ser.
Ser.
To jest tu? W tym pomieszczeniu nie. Ulala! A co to, co to?
Hmm. <gasps> Może zrobimy to, zrobimy to?
Potem, potem.
Kiedy zawsze graliśmy w tyle osób, nigdy nie było. Jest w końcu!
No chyba, chyba, że chcesz to użyć. Nie, nie, nie wiem. Chyba, że chcesz to teraz użyć.
Dobra, użyjemy tak, znajdziemy pokój i się rozstawimy i będziemy wszystko mieli, wiesz, ogarnięte. osiem. czternaście.
Szukaj.
Kurde, zawsze było, ale zauważyłem, że w tym domku się... Nie wiem, czy ten domek jakoś specjalnie działa, no w tym miejscu leży. Ja się zastanawiam, gdzie we więzieniu leży, mogłaby leżeć ta pozytywka. osiem. dziewięć.
To nie tu.
trzynaście. Dobrze, idziemy dalej. Ale skrzypy te drzwi mogliby trochę na W D czterdzieści czy jakimś innym smarem. Śmierdzi tu. dwanaście. szesnaście.
To nie tu. A może to piwnica?
Mhm.
Dam, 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 dam. Zdjęcia? O, pozytywka, trzy gwiazdki, kurde. Gringos, trzy gwiazdki.
A to jest zaliczone jako A, po prostu pozytywka i... Kurde, ale ja nie wiem, gdzie wam czasami bagują te zdjęcia.
Tu, te, tu.
Na przykład zdjęcie kości, ja nic nie widzę. Ja widzę, jakby zrobię zdjęcie ponad kanapę.
Tu sprawdź, tu już sprawdź.
Jak mam pozytywkę, to ja mam zdjęcie, że zrobiłeś ten, mówno, yy, przy, przez ścianę zrobiłeś zdjęcie następnego pokoju. Nie wiem, czemu czasami te zdjęcia tak paskudnie u mnie wychodzą.
szesnaście.
Kość, no, czternaście, no. Kość na przykład właśnie zrobiona, jakbyś zrobił zdjęcie, zdjęcie jakbyś zrobił ponad, jakbyś zrobił zdjęcie ponad kanapą, czyli nie widać, ale gra uzna, że widać, pewnie u ciebie widać.
Tutaj sprawdzałeś? W salonie? Tutaj.
No, sprawdzałem w salonie, szesnaście, osiemnaście.
A tu? Tu, majster.
Idę.
Czyli nie, a tu? Też nie.
Nie.
A tu? Czym rzucił?
Mhm.
Ile?
dziewiętnaście.
Czyli nie tu.
To ty zamknąłeś?
A się. A tam gdzie były pozytywki, te inne sprawdzałaś?
Ile? No sprawdzałem, ale możemy jeszcze raz, może czasami się... Nie robi się czasami się od razu.
Bo napierdala tu misiami te innymi, innymi. No chodź tu!
Ile to?
Zapierdalaj tam, sprawdź, dobra, dobra. No właśnie tam.
cztery, dziewięć, trzy, jeden,
Znaczy to jest tu.
trzy, zero. Może, a może jednak, a może nie. zero, osiem, czekaj, będą minusowe? cztery, dwa. Mhm. pięć, cztery, jeden, dwa, dwa, osiem.
Ty masz drugą, ty masz kamerę, nie?
Mhm, już kładę.
Dawaj.
Położyć na tym, gdzie się dziecko przebiera? A, to położyłeś.
W stronę tego, tych dotsów. Czyli tu połóż, tu, tu, tu.
A. Mhm. Ej, mamy przecież ten, jak się mówi, statyw.
Połóż ją, nie martw.
dwa, pięć. Czekaj, ja znajdę to minusowe, czekaj.
Ty ją znasz.
Tu ciągnie przez ścianę. dwa, sześć.
Tu! Cześć! Jest duch! Ja wiem, kto to jest!
Ona śpiewa cały czas. Nie.
Fantom.
Czemu?
Bo zrobiłem zdjęcie i znikła.
Naprawdę?
Mamy to.
Tak działają fantomy?
Wychodzimy. Idziemy. A co miał się mieć Phantom?
I otworzyłaś.
Spirit Box, Projector Dots. Dobra, jak będzie Dots, to ja już wiem, co to jest.
I ty na swoim zdjęciu ducha masz ducha?
Nie.
A, dobra, myślałem, że mam coś zepsute.
Ja już wiem, co to jest. Czy są ten dotsy? Uwaga.
Czekaj, ja chcę... Czekaj, czekaj. Dowody. Mówili, że co to był?
Phantom.
Fantom. Mroźne temperatury nie mógł mieć fantom. Pismo ducha nie mógł mieć fantom. I M F nie mógł mieć fantom. Może mieć spirit i może mieć dots. Hmm.
Są dotsy.
Serio przeszedł? Gdzieś?
Tak.
No dobra.
No znikł, jak zrobię mu zdjęcie. Tylko jeden duch tak robi.
Czy ja chcę zobaczyć, naprawdę jest tak napisane? Fantom.
No proszę sobie Phantom.
Kuźwa, nigdy się nie mogę w tym odnaleźć. Jest fantom. Fantom to rodzaj ducha, który może opętać żywą istotę.
Słabość.
Najczęściej jest słabość. Sfotografowanie, sfotografowanie fantoma sprawi, że tymczasowo zniknie. No i wtedy zniknął, przez chwilę jeszcze dalej śpiewał.
No to jedziemy.
Jedziemy, nie robimy nic ten więcej?
Jedziemy.
Pozytywkę chciałem. Ech.
Na pewno?
Chciałem posłuchać, jak śpiewa.
No to wezmę krucyfiksy.
Ja wezmę czaj kadzidła, bo ten reszta nam nie jest potrzebna, nie?
E.
Powinniśmy przeżyć. Czekaj, wezmę też sobie kapsułki.
Kapsuły.
Dobra, mamy po sto procent psychiki i możemy iść.
Weź kadzidło.
Tu są kadzidła. Teraz tak, o, jest kadzidło, zapalarka jest tutaj.
Dobra, i teraz patrz, zasada jest taka. Rzucasz mu tego, nie?
Rozrzucamy tą pozytywkę?
Nie, nie rzucasz jej, na, nawet się nie masz jej rzucać. Weźmiesz ją, grasz, odpalasz ją.
Dobra.
Odpalisz ją tutaj. Jak będziesz widział, że duch idzie w naszą stronę, nie? To kucasz, kładziesz ją na ziemię, spierdalasz.
No. Kładę ją na ziemi i uciekam.
Tak. Nie wiem, gdzie będzie duch, ale chodź, czekaj.
Dobra. Ale to czekaj, bo ja muszę mieć przy okazji, bo mam tak, muszę mieć zapalarkę i kadzidło.
No, no tu jest zapalarka, tu.
Chyba że ty weźmiesz.
No to czekaj.
Ja mam, ale czy ty weźmiesz? Bo ja muszę mieć tam wtedy w takim razie ten.
Jest. Mam.
No, a masz zapalarkę?
No mam.
A, dobra. No to wywalę tutaj.
Leży. Leży tutaj tego. No, no bierz to!
O matko. O Boże.
Gdzie to odpalamy? Tu. Tu to odpalamy, tu.
Tutaj odpalamy?
Tu. No, dajesz.
Dobra. Jak zobaczę ducha, mam to wyrzucić.
Masz to położyć i nie rzucić. F-ką, widzisz? Masz to.
Położyć, dobra.
No, użyj tego.
Mhm. Uff, dobra. Nie idzie.
Rzuć. Zabijacie?
Nie? Udało się nam.
Wychodzimy, szybko. Mamy to! Hehe.
Jest! Szkoda, że nie ma tego osiągnięcia za to.
Patrz aktywność. Mm, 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 mm.
Mm.
Patrz naszą ten, psychikę.
Wyglądało ohydnie. <laughs> Groba.
Dobra, no to jedziemy.
Dobra, jest ten... Y... Fantom jest. Fantom. Zaznaczymy.
Turu, turu, turu.
Tururururu. Jak się po prostu pojawiła się z lękłem.